Hej, tu Litka z wydawnictwa Albatros. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o naszej serii thrillerów psychologicznych, w skład której wchodzą same znakomitości. Fascynujące historie i wybitne autorki, między innymi B A Paris, Jenny Blackhurst i Alex Marwood. Teraz dołączyła do niej Sarah Alderson z porywającą książką Wyjazd na weekend, dostępną także w formie audiobooka. Wyjazd na weekend to świetna historia z niesamowitym tempem akcji i niebanalną fabułą. Dwie najlepsze przyjaciółki wyjeżdżają w jedno z najpiękniejszych miejsc w Europie, ale oszałamiający weekend zmienia się w przerażający koszmar. Jedna z dziewczyn znika, druga nawet nie wie, kiedy staje się główną podejrzaną. Szykujcie się na prawdziwą jazdę bez trzymanki. Mamy także dobrą wiadomość dla kinomaniaków. Ekranizacja fascynującego thrillera psychologicznego Sarah Alderson z Leighton Meester i Christiną Wolf w rolach głównych jest dostępna na platformie Netflix. Pamiętajcie jednak złotą zasadę. Najpierw książka, potem film. Bądźcie z nami na bieżąco, to jeszcze nie jest ostatnie słowo tej autorki.